Witam na lekcji z wymiarowania rysunku płaskiego w programie Solid Edge, a więc wymiarowanie jest banalnie proste, bo wymiarujecie za pomocą opcji Smart Dimension, więc na początek zwymiarujemy sobie te dwie krawędzie, ustawimy wymiar 100, teraz wymiarujemy te krawędzie zewnętrzne, tak, ustawimy sobie wymiar na 40, zwymiarujemy te krawędzie, ustawimy też sobie tu wymiar na 40, wymiar wewnętrzny sobie zwymiarujemy, ustawimy na 35, wymiar otworu sobie ustawimy na 6. Teraz wymiary od krawędzi. Tutaj ja nie poprawiłem, pamiętajcie, tu tam miało być 10, tak, tu mam inny wymiar. No i teraz co nam zostało? Grubość blachy. Nieraz trzeba dokładniej to zaznaczyć. I tu mamy 1,5 i wymiarowanie nasze mamy skończone, tak? Zobaczcie, że w dwóch rzutujemy wymiary do góry i w prawo. Na ostatnim rysunku tylko krawędź blachy podporowej zrobiłem, tak? I następnie wypełnicie tą tabliczkę i to jest koniec ćwiczenia, tak? Ten rysunek proszę umieścić trochę wyżej, żeby nie zachodził na tabliczkę rysunkową. Dziękuję.